Miałem już nie robić takich zabaw, ale dobra. Ostatni raz. Test kopiowania płyt C D. W teście bierze udział laptop Dell sześćdziesiąt cztery dziesięć, wiekowy, Windows dziesięć, nagrywarka wbudowana, bierze udział Reaper oraz darmowa nagrywar-, darmowy program do nagrywania płyt C D Burner X P. Plan jest taki, żeby nagrać coś na płytę, zgrabować z tej płyty, z tego zgrabowanego nagrać jeszcze raz i tak dalej, i tak dalej, dopóki starczy płyt, a trochę ich mam. No to przeprowadzić powiedzmy cztery takie operacje i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Więc mamy tutaj plik, który uznajemy powiedzmy za oryginalny. Ten internetowy sample be moved. szesnastobitowy plik. Zrobiłem szesnastobitowy, tam dwadzieścia sekund ma niecałe. Ważne, że jest i można go nagrywać na płytę. On sobie tutaj siedzi, sample be moved. Uruchamiamy burnera i ten sample be moved tu jest. Robimy z niego płytę. No to wkładamy czystą płytę do nagrywarki, do napędu i naciskamy burn. Trochę to zapewne potrwa ten filmik, ale za to będzie więcej propsów na YouTubie. No, burn. Ok. No, żeby nie przesadzać, razy dziesięć, bądźmy uczciwie. A, C D text, da, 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 dobra, nieważne. Jedziemy, nagrywamy. Chyba słychać, że się nagrywa. Nie będzie to długo trwało. Najdłużej zajmie finalizowanie tych dysków. W filmie najprawdopodobniej trochę skrócę to, a może nie, zobaczymy. Ok, płyta zrobiona, teraz się pewno napęd otworzy. No, no, no. Co chcę zrobić? Nic nie, no to otworzył się. Burn proces, ok, dobrze, dziękujemy. Zamkniemy to. Dobrze, dobrze. Uruchamiamy Reapera. Wkładamy płytę przed chwilą nagraną i mechanizmem Reapera pozyskam tą płytę.
No, no. Wybierz, co chcę zrobić. Nieważne, nic nie chcę zrobić. Chcę pozyskać ten track. To jest pierwsza kopia. Teraz nazywa się track imported. Nazwijmy ją jakoś. Niech się nazywa porządniej. Pierwsza kopia. Tak się nazywa. I tutaj mamy tą pierwszą kopię i oryginał. No to dobra. Nagrywamy na płytę C D pierwszą kopię. Czyli wyrzucamy tego sample beam. Wyrzucamy go i pierwszą kopię nagrywamy na płytę. Wyjmuję tą przed chwilą nagraną płytę. No, wyjmuj się. Wyszła. Odkładam na bok. Nie wiem po co, bo to płyta jest do wywalenia. Wkładam nową, czystą płytę. Płyty firmy Sony. Poniżej złotówki za sztukę. No i nagrywamy płytę z tego zgrabowanego materiału pierwszej kopii. Oj, coś terkocze. No. Dobra, razy dziesięć, najwolniej jak się da. Ok, burn. No, trochę ten film będzie trwał, bo już trwa cztery minuty i pięćdziesiąt sekund. Płyta się robi. Czas leci. Chyba do północy się wyrobię z tym wszystkim. Płyta się zrobiła. Już zrobi zaraz klik. Maszyna nie robi plim. Ok. Ok, płyta zrobiona. Dobra, dobra, dziękujemy. Otwieramy Reapera. Zamykamy napęd. Kierujemy się znów do komputera. Terkocze, terkocze. Co chcę zrobić? Nieważne, co chcę zrobić. Chcę zgrabować. Na kolejny ślad grabujemy No i teraz musimy to nazwać. To będzie druga kopia. Druga kopia. No może powiedzmy pierwsza kopia, a tamto był oryginał, whatever. Druga kopia. Ok, wyciągam płytę z napędu. Odkładam na bok. Wkładam czystą, trzecią płytę i uruchamiam program do nagrywania. I wyrzucam tą pierwszą kopię z programu i wkładam drugą kopię. I nagrywamy. Razy dziesięć, ok. Przypominam, nagrywamy dziesięcioletnim laptopem z procesorem i pięć, Windows dziesięć, darmowym programem do nagrywania płyt, korzystając z darmowej covidowej licencji na Reapera i korzystając z wbudowanej w tego laptopa nagrywarki. Laptop parę razy lądował na podłodze, ułamał mu się jeden zaczep, ale działa. Internet ma, czasami mu zrywa, ale do tego, do czego służy, służy doskonale. No w każdym razie działa. Płyta zrobiona, zaraz zrobi maszyna Plim. To jest trzecia płyta. Nic nie chcę zrobić. Otworzyć, zamknąć, zgodzić się. No i co? Kliknij cancel. Ojejku, uruchomiłem go. Dobrze. Nie, nie chcemy na razie tego robić. Tylko po prostu chcemy z płyty audio pozyskać znów ten C D A i to będzie trzecia kopia. Nazwijmy ją trzecią kopią. Trzecia kopia. OK. I widzimy, że mamy pierwsza kopia, druga kopia, trzecia kopia i tu jest ten oryginał. I tutaj na śladach też mamy pierwsza kopia, druga kopia, trzecia, oryginał, pierwsza kopia, druga kopia, trzecia kopia. Zaraz się pojawi czwarta. Płyta, płytę wyjmujemy. No, płyta wyjęta. Trzecia płyta. Wkładamy czwartą, ostatnią płytę.
I na nią nagramy kopię trzecią. W ten to chytry sposób będzie to kopia na tej płycie już kopia czwarta. Ok, burn. Razy dziesięć, jedna kopia, ciach. No, ostatnia płyta zmarnowana. Płyty po osiemdziesiąt groszy, wydałem trzy dwadzieścia, puszka coli. Niektórzy przeliczają na piwo. Piwo tańsze. <laughs> Oczywiście zależy jakie. No dobra, ostatnia płyta zrobiona. Przechodzimy teraz do weryfikacji tego, co tu mamy. No, już ciach, ciach. Bzz, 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 bzz. Nic nie chcę robić. Ok. Close. Ten już nam nie będzie potrzebny. Wkładamy płytę do komputera, bo się otworzył napęd. Znów będzie się to nazywało oczywiście track jeden C D A. I mechanizmem Reapera, który jest nie wiadomo jaki, grabujemy tą czwartą kopię. Oryginał, pierwsza kopia, druga, trzecia, czwarta. Tak? Dobra. No to te sobie damy na bok. Interesują nas te dwie. Oryginał i czwarta kopia. Już nie będę jej nazywał. No to musimy ustawić je dokładnie, sprawdzić, czy są ustawione dokładnie. No mniej więcej nawet zobaczmy, że to wszystko się zgadza, nic. Czyli nawet to grabuje z dokładnością do próbki. Ok, odwracamy polaryzację na jednym z tych śladów. Zaznaczamy fragmencik. Ojejku, coś tu się dzieje, dobra. I zgrywamy test kopiowania czterdzieści cztery, stereo, szesnaście bitów i importujemy to na kolejny ślad. Aha. Time selection. Nie zgrywam od początku i od końca, tam mogą być jakieś zakłócenia na skutek grabowania. Pyk, zrobione. I tu mamy zaimportowaną różnicę między, przypomnę, oryginałem, a pierwszą, drugą, trzecią, czwartą kopią tego pliku. Jaka jest ta różnica? Spróbujmy ją znormalizować. Dla pliku szesnastobitowego wychodzi nam sto dwadzieścia decybeli, bo Reaper więcej nie umie znormalizować. Jeżeli znormalizujemy ją o sto dwadzieścia decybeli, to nadal będzie to cisza. To oznacza, że oryginał i czwarta kopia płyty wykonana kopia z kopii, kopia z kopii na wbudowanym napędzie w laptopie są identyczne. Ja wiem, że to głupie, no ale czemu nie spróbować? Dziękuję bardzo.